Dziś Polska od Kuchni prezentuje Wam swoje nowe oblicze. Aktualnie znajdujemy się w Warszawie, w której to już za chwilę przeprowadzimy wywiad z dwójką tajemniczych muzyków. Porozmawiamy z nimi o ich najnowszym projekcie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, śledźcie nasz portal Polska od Kuchni.
Nawet jeśli nie tu, znajdziemy się znów w tysiącach miejsc. Między nocą a dniem, na dnie naszych serc.
Cześć! Dzisiaj specjalnie dla Polski od Kuchni o swoim najnowszym muzycznym projekcie, pracy nad płytą 1000 miejsc oraz o tym, jaką drogę, i to w znaczeniu dosłownym, pokonali, aby udało się zrealizować ten materiał, opowiedzą Ada Szulc i DJ Adamus. Witamy Was bardzo serdecznie. To może zacznijmy od początku. Jak doszło do tego, że spotkaliście się w studiu, zaczęliście pracę nad płytą? Chodzą plotki, że to miała być jedna piosenka, natomiast widzimy, że powstała cała płyta. Opowiedzcie, jaka droga was do tego przywiodła.
Kto tym razem odpowiada na to pytanie, bo za każdym razem je dostajemy, także
Znaczy, odpowiedź. Tak, odpowiedź jest bardzo prosta. Tak miało być po prostu. Tak się złożyło, tak nastąpiło zrządzenie losu. Cieszymy się, że doszło do tej współpracy, no i dodamy, że to rzeczywiście rok ciężkiej pracy, intensywnych działań w studiu, intensywnych działań poza studiem i dużo wyjazdów, ale no na początku rzeczywiście miała być jedna piosenka, stało się inaczej i bardzo się z tego powodu cieszymy, bo rzeczywiście ten projekt gra nam w sercu.
tak było nam pisane po prostu. <laughs>
Czyli rozumiem, że cała praca nad płytą, zarówno teledyski, jakie do tej pory zrealizowaliście, nie tak dawno miał premierę drugi klip do piosenki Dokąd uciekam. Czy to wszystko jest zawarte właśnie w tej myśli przewodniej, którą kierowaliście się, realizując materiał na płytę, czyli 1000 miejsc, które koniecznie trzeba zobaczyć przed śmiercią, czy również nagrywanie teledysków w miejscach, w których do tej pory się pojawiliście, ma na celu to, żeby w pewien sposób przekazać wasze spojrzenie na tą pracę i na to zdanie? Czy to są wasze osobiste odczucia?
No ja myślę, że to się wszystko bardzo fajnie wiąże w jedną całość. Faktycznie przyświecało nam to stwierdzenie 1000 places to see before we die. I skorzystaliśmy z tego, że lubimy podróże i lubimy oglądać i zwiedzać nowe miejsca i chcieliśmy się też sami wybrać gdzieś, gdzie nigdy wcześniej nie byliśmy i przy okazji pokazać widzom coś zupełnie nowego. Aczkolwiek to nie tylko podróże takie palcem na mapie i nie tylko podróże geograficzne, ale przede wszystkim jakieś tam podróże po różnych stylistykach stylach muzycznych i po różnych dźwiękach i po tym, co nam gdzieś tam w duszy gra.
No i na pewno też jest tutaj jakieś takie podsumowanie do tej pory tego, co Ada robiła i tego, co ja robiłem. Jeżeli się spotkaliśmy i rzeczywiście los kazał nam zrobić całą płytę, a nie tylko jedną piosenkę, to doszliśmy do wniosku, że musimy zrobić coś, z czego będziemy w 100% pewni, z czego będziemy w 100% dumni i tak naprawdę taka płyta właśnie powstała.
No właśnie, skąd inspiracje do teledysków w tych akurat miejscach, w taki sposób, w jaki one są realizowane?
Jeżeli chodzi o klipy, to na pewno jest to współpraca z producentem Adrianem, który z nami od początku funkcjonuje, od początku z nami produkuje wideoklipy i chcielibyśmy utrzymać jedną stylistykę tak naprawdę przy tej całej płycie i chcielibyśmy z nim produkować resztę wideoklipów i mam nadzieję, że nam się to uda, ze względu na to, że bardzo dobrze rozumiemy się świetnie z pierwszym reżyserem i z drugim reżyserem i z pierwszym operatorem i z drugim operatorem, czyli ekipa rzeczywiście na medal i bardzo nam to odpowiada, bardzo odpowiada nam spojrzenie ich na naszą twórczość, bo ważne jest, żeby otaczać się ludźmi, którzy też mają coś do powiedzenia i nie tylko są odtwórcami. Tutaj w tym przypadku na pewno udało nam się spotkać osoby, które bardzo dobrze rozumieją nasze założenia, naszą twórczość i jesteśmy z tego dumni. No i tak naprawdę te klipy, można powiedzieć, są w jakiś sposób arcydziełami na potrzeby muzyki i świetnie sobie radzą, uzupełniając właśnie to, co chcieliśmy przekazać w muzyce.
No właśnie, tutaj zahaczę teraz o temat tego, w jaki sposób właśnie realizowane są wasze teledyski. W dzisiejszych czasach widzimy, że muzyka jednak zostaje trochę na drugim planie. Przede wszystkim w teledyskach jest mnóstwo, mnóstwo takiej, nazwijmy to, taniej nagości, rzeczy, które powinny przykuwać uwagę, aczkolwiek teraz już stają się na tyle powszechne i powszednie, że właściwie nie interesują i nie intrygują. Powiedzcie mi, jaki macie sposób na to, aby to muzyka jednak obroniła się sama i to, co robicie, jeżeli chodzi o warstwę wizualną, uciekając od właśnie takich tanich chwytów, jakie są dostępne na rynku teraz.
Nie wiem, czy mamy na to jakiś sposób, nie wiem, czy można mieć na to jakiś sposób. Wiadomo, że robimy swoje. Bardzo się skupiamy na muzyce, ale też te nasze klipy są świetnym odzwierciedleniem dźwięków, także wiadomo, że teraz bardziej wydaje mi się mniej powszechne jest bycie skromnym gdzieś tam z boku niż bycie na wierzchu i niekoniecznie zakrytym. Także <clears throat> cóż możemy tutaj jeszcze dodać?
Ja już w swoim życiu wiele cycków widziałem, więc nie potrzebuję ich we własnym teledysku.
No, myślę, że to jest fantastyczna puenta.
Okej, to może powiedzcie teraz jeszcze, teraz skieruję pytanie do Ady. To jest twoja pierwsza płyta. Powiedz mi, czy długo szukałaś swojego stylu? Czy konwencja muzyczna, jaka jest utrzymana na waszej wspólnej płycie, to jest dokładnie ten styl, w którym ty chcesz się poruszać na swojej dalszej drodze muzycznej? Czy jednak będziesz coś zmieniać, czy to jest właśnie dokładnie ten złoty środek, którego szukałaś podczas swojej drogi?
Ciężko przewidzieć, bo wiadomo, że moda się zmienia i jakieś tam nasze upodobania też się zmieniają. Nie mogę teraz zagwarantować, że w takim stylu będę śpiewać przez następne 20 lat, bo być może za rok czy za dwa będę chciała nagrać płytę folklorystyczną i nikt mnie od tego pomysłu nie odwiedzie. Aczkolwiek fakt faktem szukałam gdzieś tam sposobu na siebie i myślę, że odnalazłam się w tym projekcie i fajnie, że mogliśmy go współtworzyć i możemy go współtworzyć i mam nadzieję, że być może na jednej płycie się nie skończy.
Adam, powiedz, jak daleko jest od tworzenia muzyki do musicali? Aż do momentu, kiedy nagrywacie właśnie taką płytę, zresztą do całej twojej pracy, bo właściwie jako DJ wykonujesz taką muzykę właściwie na co dzień. Powiedz mi, jaka to jest droga i jak to jest możliwe, że tworząc piosenki i melodie do spektakli teatralnych, z drugiej strony zajmujesz się czymś zupełnie innym.
Najfajniejszą rzeczą chyba tak naprawdę w twórczości, w pracy w studiu, czy w ogóle w życiu naszym jest interakcja z innymi osobami. Mając możliwość współpracy z wieloma osobami w swojej drodze, no bo i współpracowałem z Januszem Józefowiczem i współpracowałem z drugiej strony z Jankiem Komasą przy filmie, więc tak naprawdę osoby, które jedynym wspólnym mianownikiem właśnie jestem ja, bo miałem okazję z nimi współpracować, a ich twórczość jest rzeczywiście troszeczkę inna. A tutaj mamy osobę Ady, która też rzeczywiście troszeczkę z innej bajki gdzieś tam się pojawiła w moim studiu i każdy z nas jest z innej bajki i to jest najfajniejsze, że tak naprawdę powstaje nowa jakość w materii, która nazywa się muzyką i chyba o to chyba w życiu chodzi, żeby tak naprawdę znaleźć swoją drogę, a jednocześnie potrafić czerpać z ludzi, którzy pojawiają się na tej drodze i to jest w jakiś sposób taka interakcja i osobowości muzyczna jest bardzo fajna i chyba tak naprawdę to też się odnosi do osoby DJ-a, który staje przed tłumem i tak naprawdę musi zobaczyć, jak ten tłum reaguje na daną muzykę i musi dostosować swoje fascynacje do muzyki, którą posiada i do ludzi, którzy przyszli do klubu, więc dużo w tym wszystkim psychologa i w studiu też generalnie zagłębialiśmy się w nasze jestestwo głęboko i to było fajne.
A jakie macie oczekiwania co do odbioru płyty w momencie, kiedy już się ukaże, czyli przypomnijcie 4 listopada, tak? 4 listopada premiera płyty 1000 miejsc. Jakie macie oczekiwania w stosunku do odbioru tej płyty?
Oczekiwania są bardzo proste. Chcielibyśmy, żeby trafiły pod strzechy do polskich domów i nie tylko, czy to w formie analogowej, czy digitalnej, to już jakby nie ma znaczenia, bo jest to jakby w XXI wiek i każdy wybiera sobie formę słuchania muzyki, jaką chce. Na pewno chcielibyśmy, żeby ludzie polubili tę muzykę, bo jest to generalnie gdzieś tam w 100% nasza muzyka, a mam nadzieję, że odbiorcę swojego znajdziemy, bo z jednej strony nie jest to na pewno łatwa muzyka, na pewno nie jest to taki plastikowy pop, ale też mamy świadomość tego i w 100% jakby bierzemy na kark konsekwencje tego, że znajdziemy, mam nadzieję, właśnie tych odbiorców, którzy oczekują czegoś więcej od muzyki.
I chciałam tutaj dodać, że oczywiście nie robimy tam żadnych statystyk i w pierwszym tygodniu tyle wyświetleń, tyle sprzedanych płyt. Bardzo chcielibyśmy podziękować, bo zbliżamy się już do 600 tysięcy wyświetleń naszego <clears throat> pierwszego klipu 1000 miejsc. No mam nadzieję, że z drugim też będziemy walczyć i z trzecim, i z każdym kolejnym. Także każda naprawdę odsłona, każda jedna odsłona jest dla nas takim fajną wskazówką i fajnym powiedzeniem, że jednak ma sens to, co robimy.
Jakie następne miejsce podbijecie?
Nie mogę powiedzieć. <laughs> Szef zabrania.
Dopóki nie mamy kupionych biletów, dopóki ekipa nie jest zmontowana, nie mówimy o naszych planach, ale na pewno nie ulega to wątpliwości, że głównym planem jest teraz premiera płyty i do tego się przygotowujemy dosyć ambitnie.
Żeby nie zapeszać.
No i do koncertów, które chcielibyśmy zacząć grać na jesień i na wiosnę, więc tym bardziej zapraszamy na koncerty i mam nadzieję, że się właśnie tam spotkamy i zaczarujemy was naszą muzyką.
A premiera będzie w miejscu zwanym Warszawą.
Okej, to teraz takie już pytanie kończące. Jaka według Was jest Polska od kuchni? Jacy są ludzie w naszym kraju? Jak postrzegacie to miejsce?
Znaczy powiem tak, ostatni tydzień spędziłem na Ibizie,
Więc już nie pamięta, jacy są <laughs> ludzie w Polsce.
a teraz niestety na to nasze spotkanie przyjechałem tramwajem i jesteśmy narodem bardzo sfrustrowanym. To po prostu nie ulega najmniejszej wątpliwości. Dużym problemem naszego narodu jest albo brak słońca, albo ta natura, która nas, czy też historia, która nas sponiewierała poprzez zabory, poprzez brak niepodległości i chyba to nam nadal się odbija poprzez wytłuczenie naszej inteligencji w czasie II wojny światowej. I rzeczywiście jesteśmy narodem, któremu potrzeba chyba jeszcze z 2 czy 3 pokolenia, żebyśmy tak naprawdę
Odetchnęli też.
dorośli emocjonalnie do Europy Zachodniej. Mamy coś w sobie takiego generalnie, że nie potrafimy pocieszyć się sukcesem innych i to jest chyba największy problem. I to jest też to nasze niebezpieczeństwo od kuchni generalnie, że zamiast zazdrościć sukcesów w sposób pozytywny, czyli tak naprawdę będąc każdego dnia lepszym, my staramy się utopić naszego sąsiada i tego nadal nie potrafię zrozumieć każdego dnia, kiedy wracam do naszego kraju z zagranicy, po prostu nie jestem w stanie tego ogarnąć, a ta podróż przez ostatnie 15 minut tramwajem była niesamowita dla mnie, kolejnym twardym lądowaniem w Polsce. Ale to nie jest tak. Mamy też oczywiście cechy niesamowite, które są bardzo fajne. Mamy przede wszystkim najpiękniejsze kobiety na świecie. Mamy duszę, która potrafi świetnie się bawić, więc jakby potrafimy sobie pozwolić w weekend na fajną zabawę.
I tak naprawdę możemy popatrzeć w przyszłość, że mam nadzieję, że właśnie za te 2-3 pokolenia będziemy takim narodem iście europejskim, bo już powiedzmy niewiele nam brakuje, ale jeszcze te niewiele jest naprawdę, to jest dużo.
No ja też nie chciałabym jakimiś takimi mocnymi sformułowaniami tutaj operować, jak zawiść i tak dalej, i tak dalej. No, tak samo jak Adam, mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Znam mnóstwo wspaniałych ludzi i mam nadzieję, że będę poznawała tylko takich w swoim życiu. <laughs>
Czyli rozumiem, że tego Ci życzymy, a powiedzcie, czego Wam życzyć na dalszej drodze muzycznej przed premierą płyty.
Myślę, że konsekwencje działania to jest najistotniejsze, żebyśmy się nie załamali tym, co nas otacza, żebyśmy wierzyli w to, co robimy i
Satysfakcji niemijającej.
jak już nie będziemy mieć, tak, jak już nie będziemy mieć siły, to żeby ta energia gdzieś tam w nas znowu wróciła.
W takim razie dokładnie tego Wam życzymy. Trzymamy kciuki, aby płyta przyjęła się fantastycznie na rynku. No i czekamy na 4 listopada, wtedy premiera płyty 1000 miejsc. Dziękuję Wam bardzo.